Dzień dobry wszystkim, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym nagraniu na moim kanale. Moi drodzy, dzisiejszym bohaterem będzie Polak Jan Adamski, niezwykle utytułowany zawodnik z wieloma medalami Mistrzostw Polski, zarówno tymi indywidualnymi, jak i drużynowymi, który stoczył w 1974 roku niesamowitą partię z Michaiłem Talem. Właśnie o tej partii chciałbym dzisiaj opowiedzieć, ponieważ doszło do kuriozalnej sytuacji, w której to Michał Tal wyciąga rękę, poddaje się, a jednocześnie w tym samym momencie Janowi Adamskiemu spada czas. Jak to się wszystko rozstrzygnęło i jaką rolę odegrała tutaj żona Michała Tala, zobaczycie w dalszej części nagrania. Jan Adamski, jak widzimy, sześciokrotnie reprezentował Polskę na olimpiadach szachowych. Oprócz tego tutaj też 23 starty w finałach Mistrzostw Polski. Już wkrótce finały Mistrzostw Polski 2021. Tutaj pan Jan może się pochwalić złotym medalem w Zielonej Góry w 1982 roku oraz 7 medalami, 5 srebrnych i 2 brązowe. Tutaj w szczególności zwracam uwagę na jeden występ, 2014 rok. Po 15-letniej przerwie pan Jan zdecydował się zagrać właśnie w finałach Mistrzostw Polski. Tam spektakularnego wyniku nie osiągnął, ale w wieku lat 71 zdecydować się na start właśnie w finałach, no, zasługuje zdecydowanie tutaj na pochwałę. Ja sam miałem możliwość przekonania się o sile gry pana Jana na jednym z towarzyskich, błyskawicznych turniejów podczas Mistrzostw Polski Juniorów. Właśnie tam się spotkałem. Niestety nie dał mi kompletnie szans. A jak możemy doczytać, to też specjalista od szachów właśnie błyskawicznych. 6 medali, w tym 2 złote, 2 srebrne i 2 brązowe. Zapraszam do zobaczenia dzisiejszego właśnie nagrania. Także zapraszam do oglądania dzisiejszego nagrania. Właśnie ta partia Tal Adamski z 74 roku i te smaczki, które tutaj też w głównej mierze smaczki sędziowskie, które dzisiaj będą omawiane na kanale. Zobaczcie. Cześć, z tej strony Maciej Sroczyński ze Szkoły Szachowej Szachmistrz z Kalisza. Witam Cię na moim kanale. Mam nadzieję, że prezentowana tu wiedza jest dla Ciebie użyteczna. Możesz wspomóc rozwój tego kanału poprzez zakup moich książek szachowych, poprzez wpłatę na Patronite. Jeżeli podobają Ci się moje nagranie, zostaw komentarz, udostępnij to nagranie, subskrybuj kanał. Powodzenia w drodze do szachowego mistrzostwa. Na początek przeanalizuję właśnie tą partię z 74 roku. Białymi grał Michał Tal, czarnymi Jan Adamski. Turniej kołowy rozgrywany w Lublinie. I tutaj trzeba sobie wyraźnie powiedzieć, że Michał Tal zdominował ten turniej, mając ogromną przewagę nad kolejnym zawodnikiem, no i oczywiście był wielką gwiazdą tego turnieju. W dzisiejszym nagraniu posłużę się również cytatami Piotra Wołochowicza z artykułu, który ukazał się w czasopiśmie MAT i tam właśnie szczegółowo opisana jest ta sytuacja, także na końcu nagrania rozstrzygnięcie, jaki naprawdę był wynik tego pojedynku i czy to był wynik sprawiedliwy, to druga kwestia. Także na początek szybciutko przejedźmy, jak przebiegała ta partia. E4, C5, skoczek F3, Jan Adamski odpowiedział E6, D4, C bije D4, skoczek bije D4, skoczek F6 z atakiem pionka, Skoczek C3 broni tego pionka, D6, także widzimy tutaj obrona sycylijska, wariant Scheveningen. Oczywiście można w tej pozycji grać posunięcie G4 z uwagi na to, że goniec już nie widzi tego pola G4 i ten ruch jest ruchem bezpiecznym. H6, żeby nie było G5 i tutaj Michał Tal odpowiedział G5. Według teorii solidniejszym ruchem jest zagranie H4, żeby dążyć do posunięcia G5. Oczywiście pamiętajmy, że po HG, HG spada wieża w narożniku na H1, dlatego na skoczka C6 trzeba to przygotować jeszcze posunięciem wieża G1 i dopiero posunięcie G5 jest teraz możliwe. W partii poszło natychmiastowe posunięcie G5. Adamski to zbił, Tal, goniec bije G5, skoczek C6, hetman D2. Przy tak usytuowanych pionkach oczywiście białe będą robić tutaj roszadę długą, no, nikt nie wyobraża sobie roszady krótkiej z brakiem pionka G2. Hetman B6, czarnym na rękę byłoby wchodzić w końcówkę, także po natychmiastowej roszadzie oczywiście wymieniam hetmany, czyli hetman bije D4. Z kolei no, Michał Tal, znany z ataku, no, powinien sobie hetmana zostawić w tej pozycji, no, żeby mieć czym atakować. Także skoczek B3 wydaje się ruchem logicznym. Absolutnie nie można w tej pozycji oczywiście zagrać skoczek bije C6, bo po B bije C6 czarne mają wzmocnione centrum. Widzimy ten układ tego takiego sycylijskiego jeża, który te pionki po prostu władają piątą linią. Dodatkowo można oczywiście dołożyć wieża B8, no i tutaj problemy po linii B. Także w partii oczywiście skoczek B3, A6, długa roszada, goniec D7 i goniec G2. Nie jest to najlepsza kontynuacja w wykonaniu Tala. Ten goniec raczej powinien zostać na tej przekątnej i pilnować pola C4. Chociażby tutaj teoria podpowiada, że lepsze jest H4 i po hetman C7 gońca ustawić sobie na E2. Ten goniec wtedy też tutaj działa na tej przekątnej, pilnuje też pola na C4. I po B5 możemy zastopować pionka B ruchem A3. Skoczek E5 od razu próbuje tą dziurę wykorzystać na C4, także skoczek do centrum i następnie docelowe pole to C4. Hetman E2 schodzi, wieża C8 po to, żeby wzmocnić i usadowić skoczka właśnie na polu C4. F4 przegania skoczka, skoczek ląduje dobrze, wieża D3 to też taki ruch trochę profilaktyczny, wzmacniający skoczka. Czasami jakieś motywy się pojawiają, skoczek na B2 albo skoczek A3 i wówczas wieża może zbić na C3, a teraz już przy wieży na D3 nie jest to takie łatwe. Hetman C7, dopiero teraz Tal gra posunięcie H4, Jan Adamski, goniec E7, wieża E1 po to, żeby dążyć do posunięcia E5. Tylko że ten król tutaj taki dosyć bezpieczny w tym centrum szachownicy, także nawet jak białe dojdą, a doszły do tego, czyli zagrały posunięcie E5, to po D bije E5, po F bije E5, bardzo fajne odejście ze strony Polaka, skoczek H5. I tak naprawdę, jeżeli te gońce zejdą z planszy, to osłabią się oczywiście czarne pola w obrębie czarnego króla, ale też pojawiają się nowe fajne, fajne możliwości, na przykład wejście skoczka na pole F4. Także w partii było grane hetman F2, co nie do końca było dokładne.
Można było zagrać posunięcie goniec E7 i liczyć przede wszystkim na taki wariant, że poskoczek F4, hetman F1, strata jakości, ale po C bije D3, po król bije E7, odbijamy figurę. No i tutaj dużo się jeszcze w tej pozycji może zdarzyć. Białym zostają dwie lekkie figury, z kolei czarnym zostaje wieża za to. Tutaj jeszcze jest taka możliwość, że zamiast hetmana F2, jeżeli goniec na E7 i król to zbije na E7, to wtedy już hetman ładnie sobie schodzi na pole F2, pilnuje te dwa czarne pola. No i teraz po skoczku E5 następuje takie ładne kopyto. Oczywiście myślę, że Tal by to znalazł, wieża bije na D7. I teraz po zbiciu skoczkiem na D7 oczywiście są widły, czyli skoczek na D5, a jeżeli jeszcze raz wróćmy, wieża D7 i król to zbije na D7, to jest posunięcie hetman D4 i znowu białe biorą dwie lekkie figury. Także po skoczku H5 w partii jednak poszło hetman F2. Jan Adamski zbił na E5, wieża na H3. No chyba raczej nie tego się tutaj Tal spodziewał, raczej te swoje pojedynki kończył w jakimś takich huraganowych atakach, a tak tutaj gra taki boczny ruch wieża H3. No widać, że ten atak nie idzie w dobrym kierunku i teraz zwróćmy uwagę na jedną rzecz, że czarny król wcale nie jest gorzej zabezpieczony od tego króla na C1. Także to też taka kolejna taka sycylijska zasada, że czasami w ogóle król nie robi roszady, a jest bezpieczny. Jan Adamski F6, goniec zszedł na E3, B4, także tutaj widzimy, że czarne nabierają cugu i te wszystkie ruchy zaczynają spychać po prostu kolejne figury na gorsze pola. Goniec B6 z atakiem na hetmana i tutaj Jan Adamski kontratakuje poprzez skoczka na G4. W partii koń na D5, Tal próbuje otworzyć linię E. Gdyby nastąpiło goniec C7, to wówczas skoczek F2, wieża F3 i po wymianach kolejnych figur widzimy, że tutaj czarne jeszcze sobie na końcu skubną skoczka na C3 i zostaną z trzema lekkimi, a przeciwnik zostanie z dwoma. Także jeszcze raz, Tal zagrał goniec na B6, Jan Adamski skontratakował skoczkiem na G4, a z kolei Tal skontratakował skoczkiem na D5. Także atak jak w takiej walce bokserskiej, cios za cios. Także w partii było właśnie skoczek F2 i ta gra się uprościła. Skoczek C7, wieża C7, wieża F3, Jan Adamski, wieża na C8 i zobaczmy, podsumujmy krótko. Po wieży na F2 znowu, no czarne są w lepszej sytuacji z tego względu, że mają pionka więcej, no i przede wszystkim jakąś taką prostszą grę mogą zawsze Jeszcze skubnąć tutaj pionka na H4. W partii Jan Adamski E5, goniec się wycofał, skoczek na G3, goniec B7 odzyskuje pionka A6, wieża C7. Powoli zbliżamy się do tego kluczowego 40. posunięcia. Goniec bije A6 i poskoczek F5. Teraz się przez chwilę pionki wyrównały, jest 4 na 4, ale za chwilę znowu Jan Adamski odzyska pionka na linii H. Goniec D2, wieża H4, no i nasz tutaj rodak z pionkiem więcej, z Michałem Talem, z mistrzem świata. Fantastycznie. Goniec D3, skoczek wisi, trzeba go podbronić, czyli G6, goniec E3, król F7, goniec B6, wieża odchodzi, skoczek C5 i teraz nastąpiły korzystne wymiany dla Polaka, czyli wieża B6, skoczek D7, nadal cały czas Jan Adamski z pionkiem więcej, wieża D6 i tutaj przegapił Polak, ponieważ skoczek C5 i dało to możliwość natychmiastowego zysku. Trzeba jednak pamiętać, że dziś od okolicy 30 posunięcia, jak podaje właśnie ten artykuł Piotra Wołochowicza, obie strony były w ogromnym niedoczasie i tak naprawdę obie strony przestały zapisywać, co oznacza, że tak naprawdę nie wiedziały, na jakim etapie partii są. A trzeba tutaj też dodać, że po 40 posunięciu dopiero dostawali dodatkowy czas do namysłu. Także no, trzeba w takich sytuacjach warto stawiać jakieś kropki albo kreski, żeby wiedzieć chociaż ile tych ruchów brakuje do tego pierwszej kontroli, czyli do tego 40 ruchu. Po skoczku C5 nastąpiła wieża C6. Tutaj Jan Adamski mógł zagrać wieża D3 i po skoczek D3 niespodziewanie po ruchu E4 skoczek nie ma dokąd pójść. Także Tal tutaj miałby ugotowanego skoczka. Skoczek po prostu w tej sytuacji nie może się ruszyć. Na niedoczasie robi się jednak bardziej bezpieczne ruchy. Wieża C6, po skoczku D7 ponownie Tal pakuje się w kłopoty. Należało grać jednak skoczek B3. Po skoczku D7 Jan Adamski wieża C7, no i teraz Tal gra koń B6, 39. posunięcie i teraz dochodzimy do całej właśnie tej spornej sytuacji. Goniec na C5, podwójne uderzenie, Tal wykonuje posunięcie goniec C4 z szachem, wyciąga dłoń i dalej jak to wszystko przebiegało. Okazuje się, że w tym samym momencie jak Tal wyciąga dłoń, poddając partię, spada czas Polakowi, czyli Janowi Adamskiemu. No i teraz bardzo trudny orzech do zgryzienia dla sędziów, co tutaj w tej sytuacji zrobić. Na domiar złego, czego nie powinni oczywiście kibice robić, bo kibice są tylko ciałem, ale nie mogą nic mówić podczas pojedynku. Żona Tala gdzieś tam próbuje też wejść w tą partię, zainterweniować. No i tam po prostu krzyczy do tego Tala, że no, opadła chorągiewka Polakowi. A jak to wszystko wyglądało bardzo dokładnie, opisane jest właśnie w artykule Piotra Wołochowicza, który postaram się właśnie teraz przytoczyć.
Ostatnie posunięcie Tala to goniec C4 szach. Nieoczekiwane zakończenie. Jednakże po ostatnim ruchu byłego mistrza świata nastąpił dramatyczny zwrot akcji. Oto co napisał na ten temat Krzysztof Pytel w sprawozdaniu zamieszczonym w miesięczniku Szachy nr 10 w 1974 roku. W tym momencie na zegarze Adamskiego spadła chorągiewka, obaj jednak nie zapisywali posunięć i nie wiedzieli, ile ich wykonano. Tal, wiedząc, że traci figurę, nie czekając na odpowiedź przeciwnika, oświadczył, że się poddaje. Z boku podpowiedziano, że jest dopiero 40 posunięcie. Zrobiła to żona Tala. Po 40 posunięciach gracze dostawali czasowy bonus. Po odtworzeniu przebiegu ostatnich posunięć sędzia główny Tadeusz Pieszkowski orzekł przekroczenie czasu Adamskiego i taki rezultat wpisał do tabeli. Adamski odwołał się do jury d'Appel. Komisja odwoławcza w składzie Damijowicz, Estrin, Pribyl, Pytel, Vogt protest Adamskiego odrzuciła, podtrzymując decyzję sędziego. Zdaniem jurorów przekroczenie czasu kończy partię z urzędu, tak jak mat i pat. I to wszystko, co miało miejsce później po opadnięciu chorągiewki, było bez formalnego znaczenia. Uznano więc, że partie wygrały białe, czyli Tal. Ten przypadek był później jeszcze omawiany wielokrotnie. Między innymi kilka miesięcy później w numerze 12 74 roku miesięcznika Szachy do sprawy wrócił Władysław Litmanowicz. Pisał wówczas, iż komisja sędziowska PZ Szach omawiała ten przypadek w dniu 3 listopada 74 roku i uznała postępowanie sędziego głównego za błędne. Oto co pisze Litmanowicz. Błąd sędziego głównego polegał na formalnym przeprowadzeniu kontroli czasu po poddaniu partii przez Tala. Rzadkość przypadku skłania do dogłębnego przeanalizowania go. Chronologia wydarzeń jest następująca. Opadnięcie chorągiewki, poddanie partii i trzecie, kontrola czasu i orzeczenie sędziego. Trudność przypadku polega na tym, że między opadnięciem chorągiewki a poddaniem partii upłynęła dosłownie jedna sekunda. W opisywanym przypadku istota rzeczy sprowadza się do rozstrzygnięcia wątpliwości, co nastąpiło wcześniej, przekroczenie czasu czy poddanie partii. Tak więc przekroczenie czasu według polskiego kodeksu szachowego następuje dopiero z chwilą wydania orzeczenia przez sędziego. Skoro orzeczenie takie nie zostało wydane, rezultat partii nie powinien budzić u sędziego głównego wątpliwości. Przegrana Tala. Jednakże w turnieju głównym lubelskiego festiwalu nie obowiązywał kodeks szachowy PZ Szach, lecz przepisy FIDE. Zgodnie z przepisami zwycięzcą zostaje uznany ten, którego przeciwnik poddał partię. Warto w tym miejscu przypomnieć orzeczenie Komisji Przepisów Gry FIDE z 1974 roku, iż opadnięcie chorągiewki liczy się dopiero od momentu ingerencji sędziego lub reklamacji. W książce Nowe dykteryjki i ciekawostki szachowe z 1983 roku tenże autor opisuje ciąg dalszy. O wydarzeniu napisały pisma szachowe z innych krajów. Wreszcie Federacja Szachowa Jugosławii skierowała zapytanie do Komisji Przepisów Gry FIDE. W 1979 roku komisja ta również potwierdziła, że postępowanie sędziego głównego w Lublinie było błędne. Z kolei Mirosława Litmanowicz w książce Moja przygoda z szachami z 2005 roku opisuje, jak kilka dni po turnieju państwo Litmanowiczowie gościli Tala na obiedzie w swoim domu i oczywiście rozmawiali o incydencie. Muszę przyznać, że Tal miał prawo być sfrustrowany, choć uważał końcową decyzję przyznającą mu punkt za słuszną. To sędzia popełnił błąd, nie reagując odpowiednio szybko na opadnięcie chorągiewki. Tutaj zrzucił winę na sędziego. Dodatkowo światło na sprawę rzuca Opowiadania Michała Tala, jakie znalazło się w jego książce W ogień ataku z 1978 roku, wraz z Adamskim pisze: w Blicu niedoczasowa część partii z Adamskim. Mogłem zrobić remis, jednak tego nie zauważyłem i zamiast tego podstawiłem figurę, po czym zrozumiałem, że trzeba się poddać. Na wszelki wypadek pozwoliłem sobie na jeszcze jeden ruch i przeciwnikowi spadła chorągiewka. Ale obok stał sędzia i milczał. Wobec tego uznałem, że jest już wykonane 40 ruchów, wyciągając rękę do partnera na znak kapitulacji. Nagle usłyszałem głos żony mówiącej do mnie po łotewsku: co ty za nowe reguły wymyślasz? Przecież on przekroczył czas. Odpowiedziałem jej po rosyjsku, że od tego jest sędzia, ale ona pokazała mi ręce z zagiętym palcem. W ten sposób moja żona liczyła posunięcia. Tłumaczy tutaj autor całego artykułu Piotr Wołochowicz. Warto zwrócić uwagę, że postępowanie żony Tala, jakkolwiek by go nie interpretować, było naganne. Jeśli nie doszło do poddania partii, to interwencja pani Talowej była równoznaczna z podpowiedzią w trakcie gry. Jeżeli zaś gra była zakończona, to można uznać tę interpretację za próbę zmiany rezultatu po zakończeniu partii. I na koniec tutaj trafna konkluzja, że faktycznie Tal mógł zachować się inaczej. Mogło być inaczej, tymczasem finał mógł być inny. Po powstaniu całego zamieszania Tal, skądinąd bardzo sympatyczny człowiek, mógł po prostu powiedzieć: przepraszam, ale ilość wykonanych posunięć nie ma już znaczenia, bo ja poddałem partię. Zapis uzupełniamy, ale to Jan Adamski wygrał tę partię. Taka refleksja mogła powstać w głowie Tala nawet później, przed obradami jury d'appel. Do tabeli poszedłby wynik 0-1, co nie odebrałoby wielkiemu szachiście zwycięstwa w turnieju, co najwyżej przewaga nad kolejnym zawodnikiem zmalałaby do 2 punktów zamiast 3. Nie jest wykluczone, że takie postępowanie dałoby Talowi specjalną nagrodę fair play, a wydarzenia przeszłyby do historii jako piękny przykład sportowej postawy. Stało się jednak inaczej i nawet w krótkich życiorysach ten incydent jest opisywany i stawia czarodzieja z Rygi, czyli Tala, z dość niekorzystnym świetle. Podobna dyskusja toczy się też na serwisie Chess Games. Gdyby zrealizowany został piękny scenariusz z dobrowolnym uznaniem porażki, Adamski mógłby całe życie opowiadać o tym, jak wygrał partię z wielkim Talem. A jednak nawet po tym, co się wydarzyło, nie można zaprzeczyć, że Tala ograł. Mimo niesmaku, jaki powstał po całym zamieszaniu, opisywany pojedynek był wielkim osiągnięciem polskiego szachisty i polskich szachów. Także ogromne gratulacje dla Jana Adamskiego. Tak jak widzimy, to właśnie te kruczki sędziowskie, te małe niuanse czasami decydują o tym, że można przegrać partię no, nie na szachownicy, tylko po prostu poza nią. Także piękna, piękna historia. Szkoda, że zakończona właśnie no, niesprawiedliwym wynikiem, bo też mi się wydaje, że tak jak mat i pat, tak jak i poddanie kończy partię, tak tutaj te przepisy no, oczywiście przez wiele lat ewaluowały i zmieniały się, także tutaj no akurat wydaje mi się, że po prostu sędziowie nie do końca się tutaj popisali w tej sprawie. Dajcie znać, jaki waszym zdaniem powinien być wynik, czy Tal powinien wygrać, czy jednak Adamski. Piszcie w komentarzu. Moi drodzy, dziękuję za zobaczenie dzisiejszego nagrania. Życzę oczywiście powodzenia w drodze do szachowego mistrzostwa. Trzymajcie się, do kolejnego nagrania. Cześć.